Najlepsze uczelnie na świecie mają żaglowce. To jest taki styl wypracowany na przestrzeni no, wielu setek lat. Chodzi o to nie, żeby nauczyć, jak być kapitanem, tylko żeby nabrać szacunku do morza, nauczyć się pracy w grupie. To jest główny cel pracy na żaglach. Studiowałem w tym czasie, kiedy ten statek był budowany i kiedy podnieśliśmy banderę, byłem na drugim roku. Kandydatkę jeszcze odbywałem na Darze Pomorza. Natomiast po ukończeniu studiów przez dwa lata byłem już na tym statku na Darze Młodzieży, najpierw marynarzem, a potem asystentem osobistym kapitana Wiktorowicza.
Ja przede wszystkim całe życie przepływałem na dużych masowcach. Także Dar to jest tylko taki drobny fragment mojej, mojego życia marynarskiego. Jak to porównać, to zupełnie coś innego. To kompletnie inna bajka, to jest zupełnie inna praca. Tutaj jednak jest się nauczycielem i wychowawcą i jest najcenniejszy ładunek, jaki można mieć, czyli młodzież, więc to zupełnie inna odpowiedzialność, zupełnie inne obowiązki, inne życie.
Atmosfera jest tutaj wspaniała, jest y, okazja wejść dzisiaj na statek Dar Młodzieży, bo jest czterdziestolecie, dzień otwarty. Można tutaj zobaczyć cały statek, obejść, zwiedzić.
Tego rodzaju żaglowce nie, nie spotyka się zbyt często, zatem jest to jak, jak najbardziej atrakcja dla, dla wszystkich, dla całych rodzin.
Ja jestem już dawno po studiach, chętnie sam bym postudiował, chodząc tutaj i, i napawając się pięknem tego okrętu, bo jest to jednak spora atrakcja i na pewno świetna promocja. No myślę, że niewiele uniwersytetów może promować się w ten sposób.